Będę mówiła o problemie, który wynika z połykania, z nieprawidłowego żucia i oddychania u dzieci, czyli taka góra lodowa artykulacji. Na tym buduje się artykulacja i to jak gdyby do tego chcemy dojść, do sedna sprawy, żeby dzieciom usprawnić wymowę. To jest dosyć złożony problem, który się buduje na funkcjach, które wynikają z naszej fizjologii. Można to usprawnić, można z tym popracować, aczkolwiek nie jest to temat na 5 minut, a raczej na dłuższą współpracę.
Tyflopedagog, tak bardzo ogólnie rzecz ujmując, zajmuje się po prostu terapią oczu i tym, żeby pracować z dziećmi, które mają jakieś wady wzroku, gdzieś, gdzie ten wzrok jest zaburzony, nie domaga. A tematem dzisiejszego wykładu będą ruchy oczu. Czym są i dlaczego są takie ważne. Przede wszystkim przesłaniem tego naszego dzisiejszego spotkania jest to, że wszystkie układy w naszym ciele są połączone i nie możemy dbać tylko o oczy, nie biorąc pod uwagę też innych układów rozwijających się w małym ciele.
Przybliżyłam pojęcie wad zgryzu i to, jak postępować tak od strony rodziców, żeby nie dopuścić do tych wad zgryzu, dlatego że dzisiejsze badania, obserwacje wskazują na to, że tych wad zgryzu przybywa. I to jest zatrważające. Więc co tu zrobić, żeby im zapobiec? No jak sama nazwa wskazuje, zapobieganie, czyli profilaktyka, od czasu najwcześniejszego, powiedziałabym już nawet i od czasu rozwoju dziecka w łonie matki, to jest właśnie profilaktyka i są różne aspekty tej profilaktyki. Starałam się to przybliżyć. Oczywiście temat niewyczerpany, tak naprawdę to można o tym mówić i mówić i mówić. Niestety to się wszystko pogłębia i tak jak i inne prezentacje pokazały, szereg takich dysfunkcji występujących teraz w grupie dzieci przedszkolnych, wczesnoszkolnych, no już po urodzeniu. To jest coś, z czym musimy się borykać na co dzień, więc żeby mieć na uwadze rozwój zdrowego społeczeństwa, to my musimy myśleć o każdym aspekcie rozwoju tego dziecka. Ja się skupiłam jako stomatolog na narządzie żucia.
Nieprawidłowa dystrybucja napięcia mięśniowego dotyczy bardzo wielu dzieci i zarówno dzieci w okresie niemowlęcym, jak i dzieci w wieku przedszkolnym. I to jest bardzo ważne do prawidłowego rozwoju naszych dzieci, prawidłowego funkcjonowania, zdobywania motoryki dużej, motoryki małej, motoryki oralnej. Jeżeli mamy problem z napięciem, te dzieci mają nieprawidłowe wzorce ruchowe, nieprawidłową dynamikę ruchu i to jest współpraca interdyscyplinarna, zarówno współpraca fizjoterapeuty, neurologopedy, stomatologa, ortodonty, ponieważ my patrzymy na te dzieci holistycznie, a temat bardzo na czasie, ponieważ konsekwencje na przyszłość mogą powodować wystąpienie wad postaw i nieprawidłowych nawyków ruchowych.